Witam Was ponownie. Dzisiaj słuchajcie odcinek na bogato, ponieważ do warsztatu Domidrewno trafiły diamenty. Zapraszam. I to diamenty nie byle jakie, a diamenty firmy DMT, czyli Diamond Machining Technology. Przede mną takie oto opakowanie zbiorcze, do którego zaraz przejdę, ale zanim zacznę o nim opowiadać, chciałbym powiedzieć Wam kilka słów odnośnie samej firmy DMT. Jest to firma ze Stanów Zjednoczonych i od 76 roku. Bardzo dobry rocznik, nie będę zdradzał dlaczego, ale przez tyle lat zajmują się tylko i wyłącznie właśnie osełkami, ostrzałkami diamentowymi. Niczym innym jest to ich główny produkt, który przez tyle lat jak gdyby usprawniają, że tutaj myślę, że prawie 40 lat świadczy już właśnie o tym, że firma ma spore doświadczenie w danej produkcji, nie skacze z tematu na temat, zajęli się tylko i wyłącznie tym. Tematyka ostrzenia narzędzi w Domidrewno była poruszana już kilka razy, ale tą perełkę, czyli diament, zostawiłem właśnie celowo też na sam koniec, ponieważ według mnie jest to najwyższa liga, jeśli chodzi o technologię, która jest tutaj użyta. Te ostrzałki są wykonane najczęściej z metalu, następnie pokryte są warstwą niklu i na to jest nałożony proszek diamentowy. W ostrzałkach DMT jest użyty diament monokrystaliczny. Jest to najwyższa też półka, jeśli chodzi o jakość samego tego nasypu diamentowego. Dzięki temu te ostrzałki wytrzymują dużo dłużej niż ostrzałki z nasypem diamentowym polikrystalicznym. Również sama struktura tego diamentu w porównaniu właśnie do diamentu polikrystalicznego jest dużo lepsza. Te diamenciki jak gdyby są równej wysokości, sam nasyp jest równomiernie rozłożony na tych płytkach, dzięki czemu same płytki są prawie że idealnie równe. Te narzędzia starczą Wam po prostu dużo, dużo dłużej niż wszelkie inne produkty, które gdzieś tam możecie znaleźć na rynku. Koniec gadania, bierzemy się w takim razie za omawianie poszczególnych produktów. Tych produktów w tym opakowaniu jest tylko 3, ale te 3 produkty według mnie to są takie produkty kluczowe, które mieć się powinno naprawdę w każdym warsztacie, czy też niektóre elementy z tego powinno się mieć w domu. Zaczynamy. Otwieramy, już Wam pokazuję, cóż tutaj jest. Ostrzałka największa. Jest to ostrzałka Taka wraz z podstawką. Podstawka ma gumki. Możemy sobie to przykręcić, umocować. Gumki będą amortyzować nasze jakieś tam prace. I nakładamy sobie tą dużą ostrzałkę. Duża, duża, już Wam mówię, jakich ono jest wymiarów, bo duże to jest 15 na 5 cm. I do tego jest jeszcze zamknięcie. Ostrzałką numer 2 odkrywam. Jest to taka oto ostrzałka w formacie karty kredytowej. Jest etui foliowe i sama ostrzałka. Taka płytka, gdzieś koło 2 mm grubości. Nawet nie. Jakiś milimetr, przecinek 2, plus minus. I to jest karta kredytowa, czy też wizytówka. I ostrzałka trzecia, również czerwona, o kolorach za chwilkę. Jest to ostrzałka, taki bryloczek z zawieszką do kluczy. Malutka ostrzałka, również w takiej samej technologii jak ta większa. Tak to wygląda. To na razie chowam i zabieramy się za omawianie poszczególnych produktów. Wszystkie te trzy osełki, ostrzałki, jak widzicie, są w kolorze czerwonym. Co jak mówiłem, nie jest bez znaczenia, ponieważ tutaj DMT zastosowało taki kod kolorystyczny. Różne gradacje ziarnistości są w różnym kolorze. Kolor czerwony to jest 600 i służy do takiego szybkiego przeostrzania. Jest to naprawdę już dosyć agresywny kamień i potrafi naprawdę szybko kilkoma ruchami naostrzyć dowolne ostrze. Praktycznie możemy ostrzyć na tym każdy rodzaj stali, do HSS-ów, stali węglowych. Każdą stal spokojnie tymi osełkami naostrzymy. Zasada jest również jedna wspólna do wszystkich tych osełek. Nie ciśniemy. Tutaj nie używamy siły. Te diamenty zrobią naprawdę swoje. Po prostu przesuwamy tym elementem ostrzonym, ostrzem po osełkach i to będzie naprawdę działać. Które na początek? Może największe.
Ok. Teraz będzie dobrze. Zaczynam w takim razie ostrzyć. Przeciskam dłuto do odpowiedniego kąta i zabieram się, wykonując niewielkie ruchy. Oczywiście staram się trzymać. Nie wiem, czy słyszycie, co się dzieje na dworze. Burzowo dzisiaj. Po co tutaj są jeszcze te czerwone plastikowe piny? Są to minimalne miejsca takie jakby ciut niżej niż sam diament i w tych miejscach znajduje się właśnie urobek, czyli metal z mojego dłuta. Ja wykonałem... Ja się nie mogę. Ja wykonałem, jak widzicie, sporo posunięć. Celowo. Zobaczycie teraz, zrobię najwyżej jeszcze zdjęcie, jakieś zbliżenie. Jak wygląda moje dłuto? Dłuto było ostrzone ostatnio na szlifierce wodnej, wolnoobrotowej. Ona wiadomo, że robi minimalny rówek. Tutaj mam już to bardzo dobrze zebrane. Spokojnie mogę teraz wykonać parę ruchów z drugiej strony, zebrać ten drut, wyrównać to. Teraz z tej strony. Ok. I to już wystarczy.
I teraz, jak widzicie na moich dłoniach, na moich palcach, ja nie mogę. Już jest sporo tego urobku. I teraz pokażę Wam jedną rzecz. Troszeczkę wody, żeby zebrać całość i zobaczycie tymi kilkoma ruchami, ile tego metalu bardzo twardego, to są dłuta HSS, czyli najtwardsze dłuta japońskie, jakie mam. Zobaczcie, ile tego metalu już się udało zebrać. Jest to naprawdę dużo. Właśnie, od razu wziąłem szmatkę. Jeśli chodzi o czyszczenie później tych ostrzałek, praktycznie są dwa banalne sposoby. Jeśli ostrzycie na sucho, śmiało możecie wziąć po prostu zwykłą gumkę do mazania, ale jakąś lepszą, nie takie, wiecie, najtańsze Chińczyki. Porządną gumkę do mazania i bez problemu możecie ten urobek zetrzeć i wasza ostrzałka jest jak nowa. Jeśli pracujecie na mokro, wtedy możecie wziąć spryskiwacz, psiknąć trochę wody, ponieważ no, też tak możecie pracować, czyli nalać trochę wody i pracować na mokro. To zależy, jak kto lubi. Po pracy na mokro znowu spsikać trochę wodą, zebrać to. Możecie umyć też wręcz pod bieżącą wodą. Pamiętać należy jednak o tym, żeby po umyciu, jeśli faktycznie używacie wody, wytrzeć to do sucha, zostawić do wyschnięcia i za chwilę wasza ostrzałka diamentowa jest jak nowa. Ta powierzchnia również doskonale nada się do ostrzenia noży. Czy to będą ostrza noży utwardzanych, czy też ze stalą węglową, bez problemu ta ostrzałka sobie doskonale z tym poradzi. Weźmy na przykład stal węglową. Jeśli chodzi o kąt ostrzenia noży, powinno być to około 20 stopni. Wyznaczamy to w banalny sposób. Kąt 90, połowa kąt 45, jeszcze połowa kąt 22,5, czyli plus minus. Tutaj wiadomo, że nikt nie będzie patrzył, czy jest to 20 czy 23 stopnie. Ostrzymy od rękojeści do czubka noża. Możemy robić to raz w jedną, raz w drugą stronę. Kilka pociągnięć.
I nasz nóż jest przeostrzony. Przy tej metodzie nie musimy też usuwać drutu, ponieważ nie przewijamy materiału z jednej strony na drugą. Zobaczmy w takim razie jeszcze może na jakimś strugu. Tutaj mój ulubiony strug gładzik. Ostrze powinno się zmieścić. Ono jest około chyba 40 mm. Możemy wykorzystać tutaj oczywiście ostrzałkę, czyli ten trzymacz do... A możemy pokusić się i zrobić to przecież ręcznie. Zobaczcie, tutaj na środku jest widać, jak zbiera ostrzałka wolnoobrotowa. Też środek jest wklęsły. Także spokojnie na tej ostrzałce właśnie blokowej naostrzycie noże waszych strugów. Zobaczmy. Myślę, że całkiem nieźle. Jak na takie bardzo szybkie ostrzenie. I pamiętajcie, że to jest dopiero 600. Równie dobrze można było to wykończyć naprawdę na błysk, ale ta 600 spokojnie sobie poradzi właśnie, żeby zrobić to naprawdę szybko kilkoma ruchami. Dobra, nóż na bok. Przejdę w takim razie do kolejnej ostrzałki. Może teraz wezmę ten breloczek, ponieważ on ma podobne tworzywo i podobną strukturę tutaj diamentu. Rozkładamy go i składamy po prostu na klik. Tutaj to uszko jest wypinane. Można to sobie wyciągnąć, żeby nam nie przeszkadzało na przykład w pracy lub też jest przypięte na przykład gdzieś do kluczy. Sama powierzchnia robocza jest sporo mniejsza od tej większej ostrzałki, ale ma to jedną wielką zaletę. Jest małe właśnie i jest mobilne. Czyli tutaj ostrzymy narzędzie po nieruchomej ostrzałce, A tą ostrzałką możemy na przykład ostrzyć narzędzia, właśnie ruszając samą ostrzałką. Na przykład moje stare nożyczki warsztatowe. Praktycznie paręnaście sekund i wasze nożyczki dostaną drugie życie. Wystarczy trzymać sobie te nożyczki oczywiście jakoś w miarę stabilnie, znaleźć ten kąt, spojrzeć tutaj na samym końcu krawędzi tej tnącej, jaki powinien być kąt i wykonujemy kilka posunięć. 3, 4, 5. Obracam nożyczki, sprawdzam ten kąt. Raz, 2, 3, 4, 5. Powinno starczyć. Zobaczymy. Idealnie. A te nożyczki mają <laughs> tyle czasu, że szok. I o to chodzi. Szybkość i agresywność tych nasypów diamentowych naprawdę powala. Dobra, no ale nożyczki nożyczkami. Czy możemy tym ostrzyć noże? Nie ma sprawy. Dokładnie tak samo. Mając na przykład gdzieś, nie wiem, czy w warsztacie, na biwaku, w domu, tylko tą ostrzałkę i jakiś nóż, robimy dokładnie to samo. Oczywiście powierzchnia przyłożenia jest dużo mniejsza, więc musimy troszeczkę się bardziej skupić na tym, ale równie dobrze sobie z tym poradzimy. Ok. I mój nóż powinien być naostrzony, gotowy do pracy. Praktycznie ta mała ostrzałka znajdzie zastosowanie zarówno u nas w warsztacie, w domu, gdzieś na biwaku możemy zaostrzyć sobie czy nóż, czy siekierę doostrzyć, czy też naostrzyć na przykład haczyki do wędki. Naprawdę zastosowań takiego maleństwa jest niesamowicie dużo. I została nam jeszcze trzecia ostrzałka, również czerwona. Nóż na razie na bok.
I to jest również bardzo ciekawa ostrzałka, którą zawsze chciałem mieć u siebie w warsztacie. Dlaczego? Ponieważ czasami zdarzają się właśnie sytuacje, kiedy potrzebujemy czegoś, pilnika powiedzmy, cienkiego, agresywnego i bardzo dokładnego pilnika właśnie do doostrzenia na przykład wiertła takiego puszkowego. Żaden problem. Tym właśnie to zrobimy. Do tego mam jeszcze jeden sposób, który polecam. Sobie tylko to przestawię, ponieważ będziemy potrzebować do tego krawędź. No, zrobimy tak. Dobra. Ponieważ tą ostrzałkę będziemy właśnie potrzebować, będę chciał tutaj umiejscowić na samej krawędzi tej deski. Mało tego, tutaj coś jeszcze dam. Ja mam akurat jakąś podkładkę taką silikonową. Może to być na przykład, słuchajcie, podkładka pod myszkę. Ja akurat nie miałem. Takie coś kosztuje, nie wiem, może z 2 zł, więc idealnie się do tego nada. Przykleimy to sobie i naszą płytkę tutaj umiejscowię. To mi się teraz nie będzie ruszać i ona będzie trochę wystawać. Nawet mogę ją jeszcze dalej wystawić. O kurde. Jeszcze troszeczkę dalej ją wystawię, żeby mieć jeszcze tutaj cieńszą tą krawędź. No i teraz spokojnie możemy tutaj działać. Oczywiście znaleźć muszę kąt, żeby się nie ruszało. I możemy ostrzyć. Gumka w ruch. Usuwamy zebrany metal. Ok. I nasze wiertło przeostrzone. Równie dobrze na tym możemy ostrzyć, czy też doostrzać na przykład frezy. Gdzieś tam na przykład mi przypala już drewno w czasie obróbki. Kilka ruchów Oczywiście staram się znaleźć tą płaszczyznę, żeby zrobić to dobrze. Może za daleko już. Się trochę przechylało. Ok, myślę, że wystarczy. Ostrzałka wyczyszczona, frez naostrzony, dosłownie paręnaście sekund. Oczywiście na tej płytce nie ma problemu, żeby również doostrzyć sobie właśnie nasze dłuta. Oczywiście różnica jest taka, że tutaj nie mamy właśnie tych miejsc na urobek, więc tutaj będzie nam się szybciej to zaszlichcało i częściej musimy czyścić tą płytkę. No i oczywiście wielką zaletą tej ostrzałki w formacie karty kredytowej są też jej gabaryty, ponieważ jest to tak cienkie i płaskie, że w tym etui gdzieś tam w kieszeń możecie wrzucić i po prostu mieć zawsze przy sobie w trakcie pracy. A to, że jest to też ta płytka metalowa, to też ma wielką zaletę, bo z tym praktycznie nie ma się co stać. No jest to w końcu kawał blachy, pokryty tylko z jednej strony tym nasypem. To się nie potłucze, nie powygina. Na pewno tak z kamieniami japońskimi bym na pewno nie robił. Także to niewątpliwy plus właśnie tych ostrzałek. Jest jeszcze jeden plus, który dla mnie jest bardzo ważny, to to, że ta powierzchnia, są płytki dużo większe niż ta, że ta powierzchnia jest prawie że idealnie płaska i ona nigdy nie zmieni swoich kształtów. Czyli największą wadą właśnie według mnie kamieni wodnych jest to, że one bardzo szybko po prostu się wyżłobiają w miejscu, gdzie pracujemy, gdzie ostrzymy te narzędzia. Tutaj takiego problemu nie ma. Możemy wziąć jakieś najmniejsze śrubokręty i po prostu pracować sobie Ostrząc tylko w jednym miejscu, na kamieniu wodnym w tym miejscu już miałbym dziurę. Mogę wziąć, nie wiem, na przykład obcinaczki jakieś elektryczne. Również świetna sprawa do ostrzenia. I kilka pociągnięć, przepraszam, nie w tą stronę, tak, zrobimy. Kilka pociągnięć z jednej strony, później z drugiej i również to będzie zrobione. Żadnym kamieniem tak cienkim nie byłbym w stanie tam dojść. No, cienki kamień by po prostu popękał, a to jest z metalu i bardzo, bardzo twardego tworzywa. Więc tak to wygląda. Film miał być krótki, a wyszło jak zawsze.
Ale to jeszcze nie koniec, ponieważ mam dla Was niespodziankę. Ten oto właśnie zestaw trzech osełek diamentowych firmy DMT będzie dostępny w naprawdę atrakcyjnej cenie w ofercie specjalnej Domidrewno. Dla tych, którzy nie wiedzą, www.domidrewno.pl i tam szukacie zakładki w menu oferta specjalna. Od dzisiaj przez kolejnych 30 dni ten oto zestaw będzie dla Was wszystkich dostępny. Zapraszam.
A dzisiaj już Wam dziękuję i do zobaczenia wkrótce. Ja zabieram tą osełkę kieszonkową, idę do domu naostrzyć kilka noży kuchennych. Cześć!